Cześć Wam wszystkim. Dzisiaj z samego rana się z Wami witam. Idę właśnie wypuścić kury. Wyłączymy halogeny już. Kurczaczki szaleją. Temperaturka o 10 stopni nie jest źle. Jak po nocy. O. I tu są moje lajny. I otwieramy. Otwieramy. O, proszę bardzo. Kogut główny pierwszy. Woda jest, wszystko jest. Muszę coś tutaj jeszcze wymyśleć, żeby oprócz tego jednego wejścia jeszcze chyba drugie tutaj zrobię, bo to jest słabiutkie wejście na te grzędy. Bo jak przycinaliśmy trochę lotki, to automatycznie przestały wszystkie wskakiwać tutaj na górę. No i pusto. O, a tu są zielone nóżki. Rzeczywiście, ADHD mają niesamowite. O, walka kogutów się zaczyna. Już. Biegają. Kochani, dzisiaj mam taki pomysł, że zrobimy wywar wzmacniający zarówno i odporność, no i taki zapobiegawczy. Z racji tego, że jeszcze są zimne nocki, to i damy go małym kurczakom tutaj, no i dla kur. Wywar, tak jak na forum pisaliśmy niejednokrotnie, z naturalnych owoców i warzyw, takich jak czosnek, cebula. Zobaczymy tam, co jeszcze mamy w lodówce. <clears throat> Sorry, pewnie imbir i inne ziółka. Ale to do zobaczenia później przy stole. Hej! Witam ponownie. Dzisiaj byłem na zakupach, sytuacja tego wymagała. Kochani, kurkom jeszcze dzisiaj dorzucimy, ponieważ ostatnio miały bardzo mało zieleniny. Dlatego biała kapucha i jeszcze z ostatnich wsadów dynia mi została. To jest taka ala piżmowa. To też połóweczkę wrzucimy. Połówkę białej kapuchy i połowę dyni. Pokroję to, przygotuję i odzywam się za chwilę. No i jestem z powrotem. Dynia już pokrojona, podobnie jak kapucha. Pokroiłem w kosteczkę. W zupełności wystarcza. Jedną połóweczkę bierzemy, drugą połówkę odkładam na jutro bądź pojutrze. Dyni też kawałek odkroiłem i w takich większych kawałkach to dajemy. Zaraz zobaczycie, co to się będzie Działo z tym. Oczywiście dobrze jest troszeczkę rozłupać te głąby, to no, chociaż głąb jak głąb. Ale tak jak te liście właśnie, to żeby one były luźne, żeby zaraz nie ganiały się. Wiecie, jak to kury. Jedna ma, to zaraz cała reszta chce mieć. O, wrzucimy wszyściutko. I pyk. I taką mieszaneczkę. Czy mieszaneczkę, żadna mieszanka, tylko po prostu zrobiona kapucha, pokrojona dla kurek. O, ja nie robię koko ani innych, tylko kurki wołam przez smokanie. Już się nauczyły zostawić mnie. Zapomniałem gumioków. O, zobaczcie, co się dzieje. <clears throat> One zostają u mnie od czasu do czasu. O, tak normalnie wysypuję. O, na wybieg, mimo tego, że mają koryto, ale to tam do koryta wrzucam. Wrzucamy jakieś ziarna, jakieś sery białe, coś, co mogłoby wsiąknąć w ziemię głównie. No i taka drobnica właśnie, tak jak mówię, ziarna, nie? A tak jak takie większe rzeczy, to tylko i wyłącznie na ziemię. Niech trochę połażą, podziobają. No i trochę świeżynki dostały. No dobra, to w takim razie na razie się z Wami żegnam. Za chwilę wracam. To już chyba będziemy robić ten wywar. Chyba że jeszcze coś w międzyczasie załączę, zmontuję. Dobra, do zobaczenia za chwilę. No i witam ponownie. Słuchajcie, z racji tego, że nie wszystkie mam świeże produkty, tylko też niektóre są właśnie suszone, zakupione tutaj ze sprawdzonego źródła u mnie. Dlatego pozwoliłem sobie też wykorzystać część takich suszonych, tak? Ale spokojnie można robić na im świeższe, tym lepsze. To jest główna zasada, tak? Słuchajcie, tak pokrótce troszeczkę tak opiszę tylko to, co tutaj wrzucamy.
Do tego wywaru, bo przygotowałem sobie tutaj już wiaderko z wodą, 10 litrów, będzie wywar trochę mocniejszy. Ten wywar będzie stał około 2 dni i będę go rozcieńczał, o połowę chciałbym go rozcieńczyć, tak? Czyli żeby mi to na 2 dni mniej więcej starczyło, kurki dostaną, bo chcę dać i kurczakom, tym małym zielonym nóżkom, i kurom. Tak, wiecie, zapobiegawczo i uzupełniająco witaminy. I słuchajcie, tutaj tak, z czego będziemy robić? Pietruszka, cząber, czosnek, imbir, oregano i tutaj mam niepodpisany majeranek. Wiadomo, słuchajcie, a jeszcze dodatkowo cebulka. Tutaj czosnek jest, ale czosnek będziemy brać normalny taki czosnek, główki czosnków, więc to od razu w pach odrzucamy. I dodatkowo jeszcze imbir podobnie mam, znalazłem, więc bierzemy jego, ten imbir odrzucamy, będzie wykorzystany do czegoś innego, w razie czego. No i dobra, i teraz tak, słuchajcie, pietruszka, bo trochę poszperałem notatki sobie, trochę porobiłem notatek, tak żeby coś Wam powiedzieć na temat, dlaczego to wrzucam. No i słuchajcie, pietruszka wzmacnia ogólnie organizm, zawiera dużo żelaza i witaminy C, beta-karoten i kwas foliowy. No, oprócz tego dodatkowo jeszcze dużo innych elementów, takich jak na przykład magnez, wapń, potas, fosfor, cynk, miedź i magnez. Jeszcze raz. Nie wiem dlaczego dwa razy magnez, ale tak mi się powiedziało, więc mówię. Bardzo dużo posiada. Druga część, znaczy przepraszam, cząber teraz, tak? Cząber. Słuchajcie, właściwości ma antyseptyczne, moczopędny, wiatropędny, czyli kurki mogą tutaj, jeżeli chodzi o trawienie, pomaga im na trawienie bardzo dobrze, będzie pomagał. Przeciwbólowo, lekko obstrukcyjnie, ciekawe. Poprawia trawienie, czyli tak jak już mówiłem, i pobudza jeszcze apetyt oprócz tego. No to troszeczkę tego damy, nie będziemy dawać cząbru za dużo, ale troszeczkę damy. Czosnek, to tak jak Wam tutaj pokazuję ząbki czosnku. Tutaj mam akurat około chyba 6. Na całość będę wrzucał. To wiadomo, aminokwasy, związki śluzowe, witamina B1, B2, PP, witamina C, prawitamina A w czosnku. Więc całkiem fajnie. Liczne sole mineralne, potas, wapń, magnez, czyli tutaj ten wywar będzie bardzo, że tak powiem, z wapnem, tak? Co my tutaj jeszcze mamy? Witamina C, witamina A.
Oczywiście. No i co najważniejsze, to najważniejsze jest to, żeby był świeży. Im bardziej pachnie, im bardziej jest pachnący, świeży, tym lepszy. No i dobra, wróciliśmy. Sorry, miałem małą awarię, musiałem przerwać filmik. Dobra, o czym teraz mieliśmy mówić? O czosnku to mówiliśmy. O, i oczywiście naturalny antybiotyk, tak? Czosnek to jest naturalny antybiotyk, więc tutaj fajnie jest, jeżeli kurki coś się dzieje, kichają, prychają, coś ala przeziębienie, dawać. Dawać wywar, nawet robić sam, z cebulą na przykład, bo cebula podobnie działa, nie tak intensywnie jak to, ale bardzo dużo witaminy C zawiera. Zresztą pewnie na pewno wiecie o tym, tak? Dawać i będą, ważne, żeby były zdrowe. Jeżeli są zdrowe, wszystko mają odpowiednią ilość witamin pozyskiwanych z naturalnych, wtedy są naturalnie na takich naturalnych witaminach. Wiadomo, zdrowsze jajeczka, potem nie trzeba żadnych leków, żadnej chemii dawać. Dobrze, no i tutaj taki mały coś, korzeń imbiru. Słuchajcie, korzeń imbir ogólnie pomaga przy dolegliwościach związanych z układem pokarmowym i trawiennym ogólnie, czyli na brzuszek, tutaj na trawienie kurek powinien być super. Działa żółciopędnie, rozkurczowo, likwiduje wzdęcia, tak? Czyli wszystko, co związane z brzuchem. Posiada bardzo dużo węglowodanów, witaminy C, B1, B2, witamina E, A, K, kwas foliowy oraz składniki mineralne, czyli wapń, fosfor, żelazo i potas. Super. Dobra, idziemy dalej. Oregano. Oregano. Co my tutaj mamy oregano? <clears throat> Właściwości lecznicze, przeciwgrzybiczne, co jest bardzo fajne, i antybakteryjne. Oregano naprawdę bardzo super na wszystkie te bakterie, nie pozwala im tutaj się rozwinąć. Posiada witaminę C, A, E, K, oczywiście kwas foliowy, błonnik, magnez, żelazo, wapń, fosfor, czyli to, co wcześniej, przy wcześniejszych. Dlatego nie musimy dawać dużych dawek, damy wszystkiego po trochu, żeby to było też nie była dawka jakaś taka za duża, tak? No i majeranek, trochę niepodpisany. Działa rozkurczowo tutaj na mięśnie, Przeciwzapalnie również. Hamuje biegunki, pomaga na katar, kaszel, zatoki to akurat nie u kur, <laughs> ale to tak mówię od razu również, jakbyście chcieli sami, to również na chore zatoki, więc no tak jak mówię, po to się używa majeranku, czyli tak jak tutaj dajemy chyba do flaków bodajże, bo kucharzem dobrym nie jestem, ale przy flakach majeranek, dlatego tutaj potem wiecie, co się dzieje, jak takie flaki są dobrze przyprawione, nie? Z nosa zawsze troszeczkę tam leci. No i witamina C, B, 6, A, E i K. No i proszę ja Was, zawiera również bardzo, bardzo dużo, dużo wapnia. Czyli tutaj, jeżeli chodzi o skorupki dla kurek, to mieszanka będzie naprawdę super taka, żeby te jajka były mocne, takie fest. Żelazo, magnez, fosfor, sód i cynk. No i to by było, proszę ja Was, na tyle. Kartkę odrzucam z notatkami, bo tak jak powiedziałem, no żeby zapamiętać wszystkie składniki, co dany składnik posiada, to jednak trochę tego trzeba mieć głowę jak łeb jak sklep, kurczę, i żeby te półki też były pełne. No i dobra, słuchajcie, z racji tego aptekarzem nie jestem, więc lecimy na oko z tym wszystkim. Ja, jeżeli chodzi o pełno zdrowie, to wiadomo, zdrowia nigdy, nigdy za mało, zawsze powinno być. Cytryny, przepraszam, Boże, cebula, dwie potężne cebule. Mamy 6 główek czosnku, imbir, no tak około 8 cm będzie. Taki 8 cm kawałek, mniej więcej. Połowę pietruszki wrzucę, czyli 25 gram, 25 gram cząbru. Tu mam 30 gram oregano, to tak samo 15 wrzucam, czyli to połowę dawki. No i tutaj mamy, no tak myślę, że będzie spokojnie ze stówka. W takim razie tutaj tego majeranku, z racji tego, że posiada bardzo dużo wapnia, no i tutaj działa dobrze na powstrzymanie tej biegunki, a moje kurki ostatnio tak zauważyłem, ta kupka taka trochę rzadzista jest. Nie chciałem tutaj z tym panikować, ale tak samo damy 50, czyli połóweczkę tego, wsypujemy wszystko do letniej wody. Nie może być gorąca, żeby te wszystkie witaminy, które tutaj mamy w tych naturalnych trzech elementach i w tych suszonych, też naturalnych, tylko że suszonych, w tych świeżych, żeby nam nie zginęły przez nasze chciecie dobra, tak? Czyli żebyśmy nie przesadzili. Nie przesadzamy, woda jest letnia, ale nie jest gorąca. Tak, żeby to się wszystko tam parzyć nie będzie, ale wywar będzie sobie stał. Tutaj sorry jeszcze za taczkę, ale widzicie, jak to tam jest. No dobra, w takim razie za chwileczkę postaram się stopować filmik i będziemy pokazywać, jak wsypujemy. No i dobra, już jestem. Sorry, że tak, ale mówię, no mam dwie tylko ręce, więc połowę na oko wsypujemy. Dobra, jedną część mam. Tutaj zaraz oregano uda mi się tak otworzyć. Nie chciałem też za mocno przerywać. Dobra, udało się. Oregano tak samo. Mamy 30 gram, wrzucamy 15. Pach. Poszło oregano. Zamykamy. Pietruszka. Najlepsza jest świeża. Słuchajcie, świeżą pietruchę, tylko u mnie jeszcze nie zostało nawet posadzone, tak? To, nie, to w sumie siejemy. To akurat jest dosiane. Żona tam niby już przygotowuje jakieś ziarna do siania, ewentualnie sadzenia niektóre rzeczy, więc będą na przyszły rok. Obiecuję, że będę wszystko nie z torebki, tylko wszystko będzie tak, jak tutaj ta cebula leżał na stole. Nie wiem, czy na tym, czy na innym, ale będzie niesuszone. Nie suszone, tylko świeżo będziemy zrywać z ogródka. No i dobra. To mam już ogarnięte. Teraz przygotuję już teraz cebulę, czosnek. Tutaj te suche mogę, których nie używamy, również odłożyć. Czosnek, wiecie co? Nie. Teraz cebulę i imbir przygotujemy. Ogólnie to może tak, opiszę, jak to będę robił. Kroję w plastry. W plastry, nie trzeba żadnej mocnej kostki czy ścierać. Wystarczą w plastry, wrzucamy do wody. Cebulę pokroimy normalnie w, nie wiem jak to się nazywa, w talarki, tak? Czyli w paski, rozłupiemy to, wrzucamy jedną i drugą. Jeżeli chodzi o imbir, sorry, muszę sobie poradzić.
O, dobra. Jeżeli chodzi o czosnek, będziemy go tylko przekrajamy, przekroimy go tak wzdłuż i będziemy zgniatać go i tak samo do wiadra. Dobra, to przygotuję tutaj sobie materiał, towar i za chwileczkę wracam. No i dobra, już jestem. Proszę bardzo, imbir pokrojony, tak. Imbirek już można. O, pach, wrzucony. Leży imbir w środku, jest. Dobra, kolejna cebula. No i udało mi się popłakać. Już z nosa zaczęło jeszcze bardziej lecieć. Cebulka, kochani, tak jak mówiłem, pokrojona w plastry. O, i ciach. I tutaj podobnie. Delikatnie ją obrałem z tej pierwszej warstwy. Nie za mocno, tylko to, co suche było najbardziej, <laughs> kurczę. Oczy mi zaczęły łzawić. Więc tak jak mówię, z pierwszej tej warstwy pyk, wrzucamy. O, cacy, całość. Cytrynka, duża ilość witaminy C. Też im bardziej, tak jak czosnek, im bardziej zapach jest intensywny, tym warzywo tutaj akurat ta cytryna, Boże, ta cebula jest mocniejsza. Jeszcze zastanawiałem się nad cytryną, bo też można byłoby dać, ale już tego C chyba za dużo tutaj by było, więc sobie odpuszczę. W szczególności, że mamy tutaj inne jeszcze dodatki. No dobra, przygotowuję czosnek i za sekundkę jestem. No i dobra, już jestem. Słuchajcie, i to wygląda mniej więcej tak. Oczywiście co tutaj mi podpadało z tych suchych, to odrywamy. I to wygląda, o, tak jak tutaj widzicie, przekrojony wzdłuż. Czosnek, pyk, nożem troszeczkę, o, może tak przygniotłem go i już powinno być ok. Ja cię kręcę, jeszcze mi ta cebula trzyma. Dobra. No i dobra, i taki oto mamy wywar. Tutaj mam, zmienię rękę. Sorry za paluchy w kadrze, bo ja jestem... O, dobra. Patyczek i mieszamy. Wymieszamy dobrze. To oczywiście trochę opadnie. Spokojnie, jak złapie wody, to opadnie. Nie wszystko, ale część powinna opaść.
Dobrze wymieszać, można przykryć jak najbardziej. I taki wywar, kochani, może stać, od razu Wam mówię, tu jest czosnek, cebula, więc zapach na początku jeszcze w miarę ok, ale po 2 dniach klękajcie narody. Będzie dawało i to równo. Dlatego proponuję, jeżeli macie jakieś pomieszczenie gospodarcze, do pomieszczenia gospodarczego sobie wynieść. Ja akurat w piwnicy to robię. I zostawię to w piwnicy, bo tutaj mi akurat ten zapach nie będzie przeszkadzał. Ja zresztą lubię ten zapach. Ale jak poprzednio zrobiłem w domu, chojacie, to było ostro. No i przykryję tak, żeby tutaj, chociaż summa summarum, zaraz może jakiś woreczek naciągnę albo folię. Niech to sobie będzie. O, i pak. I w takim stanie odstawiam to na 2 dni. Można przyjść, przemieszać od czasu do czasu. Niewymagane, ale ważne, żeby odstało to, żeby to się wszystko przegryzło. I za 2 dni, jutro jest niedziela, jutro filmiku nie będę nagrywał żadnych, znaczy będę, wiecie co, z otwarcia i zbierania jajeczek może nagramy, ale to wszystko wrzucę w filmik poniedziałkowy. Filmy będę wrzucał, kochani, około godziny 19. Postaram się codziennie coś tam nakręcić. Ewentualnie będę uprzedzał, że następny film, tak jak teraz, nie będzie w niedzielę, ponieważ w niedzielę idę do pracy. Więc ten poniedziałek, na poniedziałek wszystko odrzucimy. Na poniedziałek coś ciekawego wymyślę, to będziemy zaraz niedzielę. No, z drugiej strony będziemy odcedzać to, tak? Już będziemy mogli w wieczorkiem około godziny 18 za te 2 dni właśnie odcedzić, przecedzić to i będziemy dalej kontynuować tutaj z tym wywarem zabawę i dawać kurkom. Zobaczymy, jak to będzie szło. No dobra, ja biorę się za sprzątanie. Myć ręce muszę, ponieważ ostro dają. Ło, czosnek. Więc myję rączki i widzimy się na zbieraniu jajek. Zobaczymy, czy uda się dzisiaj coś więcej zebrać, czy kurki dały popis sobotniego dnia, czy sytuacja się ustabilizowała na razie. To do zobaczenia. No i dobra, jesteśmy już w kurniczku. Pomocnik dzisiaj znowu jest. Pomocnica. I będziemy zbierać jajeczko. O kurczę, sporo jajeczek, co? Tak jest. Dobra.
O kurka, to jedna może być mało.
No. O, kurka przyszła do nas. <laughs> Cześć, tak? Tak, cześć. Dobra. No to co, Niunia? Wyciągamy? Zaraz, momencik, przekręcimy. O, rękę i bach, jedziemy. Proszę bardzo. Tutaj te brązowe jajeczka to właśnie są z tych brązowych kurek, tych brownów.
Jak tutaj wcześniej już komuś wspominałem, tutaj mamy jajeczko takie mieszane. Ono jest troszeczkę brązowe, ale ogólnie jest białe. No i dobra, ile jajeczek mamy? 6 jajeczek. Junia jeszcze nie liczy. Sprawdzimy gniazdo, żeby nie było...
Mama.
Tak? Jest kolejne.
Tak.
No i dobra, tu wyciągamy. I tu mamy jajeczek. Jedno jajeczko. Tutaj nie widzę. Trzeba będzie posprzątać.
Mama. Mama.
Dobrze. O, proszę bardzo. I tutaj mamy jajeczek. Dwa jajeczka. O, tak? Dwa jajeczka.
Mama.
No, super. Dobra, tutaj też nie będziemy. O, i tutaj na końcu też mamy takie malutkie jajeczko. I dobra. Reszta tutaj pusto. Góra pusto. Na górze dzisiaj nie ma nic. 10 jajeczek. O. To, kochani, jest kurka. Ja mam same kurki, tutaj nioski Hy-Line'a. To jest akurat Sonia. Hy-Line, odmiana Sonia. Te drugie brązowe to są brown, czyli po angielsku brown, niebieski, brązowy. I one dają, te kurki dają białe, tak kochanie, dają białe jajeczka. O, akurat przyszła brown i one dają te ciemniejsze brązowe jajeczka. Dobra, tutaj mam wodę mają, ziarno mają, tylko tak jak widzicie wysypują, strasznie dużo wysypują. Coś im nie smakuje, to od razu wyrzucają, tylko że z tego co tutaj widzicie jest wszystko. Zarówno jak i kukurydza, taka grubsza, jest i pszenica, owies, wszystko, no wszystko. Już nie wiem, zostawiam im to, bo one widzę, że im się nudzi i dlatego potem to po prostu zbiorę, sypnę to im na wybieg. Będziemy sprzątać w poniedziałek. Jutro uciekam do pracy, nie będę miał za bardzo czasu, więc w poniedziałek będziemy sprzątać. Posprzątamy w poniedziałek. Wszystko zgarniemy i pościelimy na nowo. No dobra, to ja się z wami żegnam. Dzisiaj mamy 10 jajeczek. Jeżeli wam się podobało, to oczywiście wiecie, łapka. O, jeszcze do kurczaczków zajrzymy. Dzisiaj zgasiłem tutaj światło, bo już 23 stopnie były w kurniku. Dogrzewane, super. Tak jak mówiłem, podobało się, łapka do góry. Nie podobało się, w dół. Subskrypcja, jeżeli jeszcze nie subskrybujecie. I do zobaczenia w poniedziałek. Hej, trzymajcie się.